sześć, dziesięć, dwanaście przedstawia. Nie pamiętam, co się tam wydarzyło. Nie potraficie zrozumieć tego, że ona jest moim przekleństwem. Nie widzicie, co się dzieje. Nie czujecie tego, nie słyszycie jej. Nie słyszycie tych kroków.
Ja myślałem, że to szaleństwo, że to mi się wszystko wydawało, ale te miejsce jest w jakiś sposób złe, rozumiesz?
Z każdym krokiem zaczynasz być coraz bardziej pogrążony w tej wodzie.
Ja chcę, żeby ten koszmar się skończył. Chcę być ze swoją rodziną, ze swoją żoną, ze swoim synem Dominikiem.
Coś bardzo jest tutaj nie tak.
Halo, jest tam kto?
Musisz go utopić w wodach maszynowni
Kim jesteś?
i wtedy może zobaczysz swoją rodzinę jeszcze raz.
Kim jesteś? Marta?
Dzisiaj Franklin Mills stanie się koroną twojej kolekcji.
Teraz pytanie, co robicie? Kult. Divinity Lost. Oakwood Heights.